Marcin Wikło, witam i zapraszam na serwis informacyjny Stefczyk T V. W osiemdziesięciu jeden polskich miastach, a także w Wilnie i Grodnie odbył się bieg pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym. Biegom towarzyszyły rekonstrukcje, gry rodzinne, a także zbiórka pieniędzy na budowę polskiej szkoły na Ukrainie. Obejrzyjmy relacje z Warszawy.
Jesteśmy w Parku Skaryszewskim, gdzie odbywa się warszawska edycja projektu Tropem Wilczym Bieg Żołnierzy Wyklętych. Najmłodsi mogą pobiec na symboliczny, honorowy dystans tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów, czyli e, dystans nawiązujący do daty śmierci ostatniego z żołnierzy wyklętych, Lalka. E, biegacze bardziej doświadczeni mogą na pięć lub dziesięć kilometrów pobiec, natomiast całe rodziny mogą wziąć udział w grze rodzinnej, która się odbywa e, równolegle do biegów, e, a inni widzowie mogą na przykład wziąć udział w rekonstrukcji, czy przynajmniej obserwować rekonstrukcję. Także każdy znajdzie coś dla siebie w Parku Skaryszewskim.
Jest początek sezonu, e, ponieważ bardzo często biorę udział w tego typu wydarzeniach. Zastanawiałem się nad biegiem na dziesięć kilometrów, ale mówię nie, to jest początek sezonu, także tylko pięć kilometrów.
Jeszcze jedno okrążenie, jeszcze jedno okrążenie. Brawa dla uczestników.
W skali całego kraju do projektu zgłosiło się osiemdziesiąt jeden miast, w których pobiegnie dwadzieścia tysięcy biegaczy, oddając hołd żołnierzom wyklętym. W tych miastach, w większości z miejscowości są również wydarzenia towarzyszące, są rekonstrukcje, są wystawy, a poza Polską zgłosiło się również Wilno i Grodno. W Wilnie już dzisiaj odbył się bieg, pobiegło również kilkudziesięciu młodych polskich patriotów. Bez wątpienia jest to największa edycja tego projektu, trzecia edycja projektu Tropem Wilczym Bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Ja jestem bardzo szczęśliwa. Ja widzę, że ruszyło, że coś ruszyło, że młodzież dołączyła się. I mamy teraz, my możemy śmiało odchodzić, bo jest nadzieja, bo jest młodzież, bo jest Polska. I wszystko będzie w porządku. Jeszcze trochę, i jeszcze trochę, i Polska będzie Polską.
Kulminacyjnym punktem gdańskich obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych była krajowa defilada Pamięci Żołnierzy Niezłomnych, która rozpoczęła się pierwszego marca o godzinie dwunastej po mszy świętej w Bazylice Świętej Brygidy w Gdańsku. Popatrzmy.
Jesteśmy na pierwszej krajowej defiladzie Żołnierzy Niezłomnych w Gdańsku. Chcieliśmy zadośćuczynić tym wszystkim, którzy ginęli za Polskę, o wolność, niepodległość, zwłaszcza żołnierzom wyklętym, bo mamy dzisiaj Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych, święto, które istnieje od pięciu lat. Połączyliśmy tutaj siły Polskich Sił Zbrojnych na zachodzie Armii Krajowej i tych oddziałów wyklętych powojennych, żeby zrobić właśnie taką defiladę w strojach historycznych dzięki rekonstruktorom, którzy przybyli z całego kraju.
Przedefilowali na czele z generałem Andersem, który przybył na białym koniu. To, przypomnę, był taki efekt propagandy komunistycznej, która wyśmiewała Andersa i mówiła: macie swojego wodza, który przybędzie do was na białym koniu. E, nigdy taka defilada się nie odbyła. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku siły alianckie, sojusznicze nie zaprosiły wojsk polskich na uroczystą defiladę w Londynie, ale także po osiemdziesiątym dziewiątym roku nikt takiego święta nie zorganizował dla tych coraz mniej licznych żołnierzy. Cieszę się, że w roku dwa tysiące piętnastym siedemdziesiąt jeden lat od tych wydarzeń od czterdziestego czwartego roku wreszcie chociaż ta garstka kombatantów doczekała tej chwili.
Śmiało będziemy pod gradem, aż wolność. Marsz, marsz! Dowódcy pododdziału. Stop! Spocznij!
To nie chodzi o takich y, z papieru bohaterów, których gdzieś tam mamy jako patronów szkół, jakichś y, drużyn harcerskich i tak dalej. To, to ma być autentyczny bohater, który naprawdę przemawia do tych młodych ludzi. Wydaje mi się, że to się właśnie dzieje, że znaczna część młodego pokolenia z chęcią przyjmuje takie autorytety, odwołuje się do nich. Dziwi się, dlaczego te losy tych ludzi dopiero teraz są odkrywane.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci. Wzywam do nas niezłomnych patriotów, żołnierzy podziemnego państwa polskiego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu! Zginęli śmiercią męczeńską!
Za to wieczorem na gdańskim cmentarzu garnizonowym odbył się również uroczysty apel poległych. W miejscu, gdzie, jak właśnie potwierdził Instytut Pamięci Narodowej, odnaleziono szczątki Danuty Siedzikównej Inki i Feliksa Selmanowicza Zagończyka, członków oddziału majora Łupaszki, straconych w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku.
Pozostajemy w temacie żołnierzy wyklętych. W Łodzi otwarto wystawę fotografii Piotra Życińskiego Milcząc wołają. To fotograficzny zapis prac poszukiwawczych prowadzonych przez I P N w kwaterze E U Cmentarza Powązkowskiego.
Kwatera E U jest to miejsce pochówków, tajnych pochówków tych osób, które od wiosny czterdziestego ósmego roku zostały zamordowane w więzieniu mokotowskim w Warszawie, w centralnym więzieniu Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego.
Jak cofnąć wyrok śmierci? Oczywiście częściowo tylko, ale można. Życia tutaj na ziemi nie przewrócimy.
Ale tym ludziom oprócz życia zabierano również godność. Pozbawienie prawa do grobu to było, nie boję się użyć tego słowa, upodlenie, nie tylko osoby, która została skazana na karę śmierci, ale przede wszystkim jej rodziny. To rodzina cierpiała dalej. W latach dziewięćdziesiątych rodzinom udało się postawić pomnik na Łączce, symboliczny, z symbolicznymi tabliczkami, bo już wszyscy wiedzieli, że to tu, tylko pytanie kto, gdzie, no i dlaczego bezimiennie.
Ekshumacje zaczęły się dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Ci archeolodzy pracujący tam, antropolodzy, no medycy sądowi, wszyscy, którzy tam pracowali, no wiedzieli dobrze, w czym uczestniczą, prawda? Czyli to jest, to nie jest szukanie anonimowych ludzi, to jest szukanie ludzi, których jeszcze najbliższe rodziny żyją. Poszukiwanie tych szczątków to jest dla rodzin, prawda, najważniejsza rzecz, ale też dla nas, prawda, bo to są nasi bohaterowie. Tutaj już nie ma dyskusji nad tym, jaki to był wesoły baraczek, prawda, w którym mieszkaliśmy. Tutaj widać dokładnie, jak był wesoły ten barak.
To był serwis informacyjny Stefczyk T V. Dziękuję i zapraszam do odwiedzania witryny Stefczyk Info.